Jesień, jesień, idzie jesień, wrzesień, wrzesień, już jest jesień, bardzo miło płynie czas. Jesień kocha każdy z nas. Jesienne kasztany zrywamy, zbieramy i jesteś nadziany, w kasztany nadziany. Kasztany, kasztany, kasztany kochamy, kasztany, kasztany w kieszeni zbieramy. Jeszcze tak niedawno było lato i upały, i motyle sobie latały. Nad wodą, nad morzem był tłok, wakacje znów będą za rok. Jeszcze tak niedawno można było chodzić prawie nago. Teraz zimno, coraz zimniej jest. Jesień, jesień, taka zimna jest. Jesień, jesień, idzie jesień, wrzesień, wrzesień, już jest jesień, bardzo miło płynie czas. Jesień kocha każdy z nas. Jesienne kasztany zrywamy, zbieramy i jesteś nadziany, w kasztany nadziany. Kasztany, kasztany, kasztany kochamy, kasztany, kasztany w kieszeni zbieramy. Jeszcze tak niedawno było gorąco, że ho, ho. Tak podobało nam się to. Nad wodę, nad morze jechaliśmy i lato tak bardzo kochaliśmy. Jeszcze tak niedawno w nocy było tak ciepło, a teraz zimno, zima wnet jest, a wiosna i lato daleko gdzieś jest. Jesień, jesień, idzie jesień, wrzesień, wrzesień, już jest jesień, bardzo miło płynie czas. Jesień kocha każdy z nas. Jesienne kasztany zrywamy, zbieramy i jesteś nadziany, w kasztany nadziany. Kasztany, kasztany, kasztany kochamy, kasztany, kasztany w kieszeni zbieramy. La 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 la. Jesień, jesień, idzie jesień, wrzesień, wrzesień, już jest jesień, bardzo miło płynie czas. Jesień kocha każdy z nas. Jesienne kasztany zrywamy, zbieramy i jesteś nadziany, w kasztany nadziany. Kasztany, kasztany, kasztany kochamy, kasztany, kasztany w kieszeni zbieramy.